Na rynku debiutuje właśnie zupełnie nowa generacja Mini Coopera. Auto przeszło ogromną zmianę, jeśli chodzi o design, lecz również w perspektywie jednostek napędowych. Auto dostępne jest zarówno jako odmiana spalinowa, jak i elektryczna. A egzemplarz obok mnie to topowa odmiana elektryczna, a więc Mini Cooper SE. Większa bateria, 218 koni mechanicznych, jednak napęd wyłącznie na przednią oś. W tym materiale sprawdzimy, jak jeździ się zupełnie nowym Mini Cooperem w wersji elektrycznej i oczywiście spróbuję Wam doradzić, czy warto zakupić ten samochód. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody, a jeśli chcesz otrzymać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole. Dzięki. Przechodząc do stylistyki nowego Mini Coopera, wciąż prezentuje się on dokładnie tak samo. Wymiary ma minimalnie większe, jednak już na pierwszy rzut oka widzimy, że jest to wciąż mini hatch, a więc lampy okrągłe prezentują się wciąż naprawdę bardzo dobrze. Troszeczkę odmieniona stylistyka świateł dziennych, jednak charakter został zachowany. Odmieniona atrapa chłodnicy, która jest optycznie jeszcze większa. W tym momencie jest ona wypełniona, ponieważ mamy odmianę Classic, która ma w jak największym stopniu nawiązywać do poprzedniego modelu, jednak wciąż mamy cały czas charakter tego samochodu zachowany. Linia boczna pojazdu, tutaj wciąż widzimy już na pierwszy rzut oka, że jest to Mini. Został on odmieniony, a więc nie mamy już czarnych wykończeń nadkoli. Prezentuje się to znacznie lepiej niż w poprzedniej generacji. Nasz egzemplarz wyróżnia się białym dachem i białymi lusterkami bocznymi, dzięki czemu nawiązuje to do dawnego modelu. Również odmieniono tylną część, która jest teraz tylko jednym wielkim szklanym elementem, co prezentuje się po prostu znacznie nowocześniej. Klamki w tym momencie są one już scalone z drzwiami, co również jest nieco bardziej nowoczesne, podobnie jak w innych modelach Mini czy BMW. Tył samochodu tutaj faktycznie zrobiono sporo. Sporo odmieniono i myślę, że najbardziej kontrowersyjnym elementem jest kształt tylnych świateł, który już nie jest zaokrąglonym prostokątem, tylko bardziej w kształcie trójkąta, co powoduje, że bardzo mocno ucieknięto od oryginalnego designu.
Mi osobiście niestety to nie przypadło do gustu, wciąż jest to wypełnione, podobnie jak w Countrymanie, którego ostatnio Wam prezentowałem, a więc ten kształt można wymieniać w zależności od trybu jazdy. Tak wolałbym, aby ten samochód miał klasyczne, prostokątne światła, podobnie jak oryginał, dzięki czemu prezentowałby się bardziej jak właśnie kultowe, klasyczne Mini. Ciekawym elementem designu jest belka przechodząca przez całą szerokość samochodu, co ma za zadanie optycznie powiększyć ten samochód. Również mamy bardzo duży tylny spoiler, prosty kształt tylnego zderzaka, a oznaczenie modelu zostało ukryte właśnie w tej centralnej belce, dzięki czemu nie mamy już żadnych zbędnych oznaczeń. Bagażnik, no jak na Mini przystało, jest bardzo mały, klapę unosimy ręcznie, pojemność bagażnika to zaledwie nieco ponad 200 litrów, a więc na dobrą sprawę ciężko jest mi zmieścić tutaj coś więcej niż kamery i skrzynkę od sprzętu plus kabel do ładowania. Jednak to jest Mini, ten samochód ma być mały i również bagażnik jest bardzo mały. I witam Was we wnętrzu nowego Mini Coopera SE, a więc wariantu elektrycznego. Jak widzicie, deska rozdzielcza, to wszystko jest bardzo znajome, ponieważ prezentowałem już Wam Countrymana na tym kanale. Design jest bardzo nowoczesny i bardzo prosty. Podoba mi się, że w najnowszej odsłonie Mini mamy mocno uproszczoną deskę rozdzielczą z okrągłym, prawdziwym, okrągłym wyświetlaczem. Prezentuje się to jak wielki smartwatch przyczepiony do deski rozdzielczej. Za pośrednictwem tego wyświetlacza zarządzamy wszystkimi najważniejszymi funkcjami. Mamy tutaj również prędkościomierz, gdy mamy wariant elektryczny, mamy również wskaźnik baterii, zasięg, użycie mocy itd., itd. Wszystko za pośrednictwem jednego dużego wyświetlacza, a więc krok do przodu względem poprzedniej generacji, gdzie mieliśmy w pewnym sensie udawany wyświetlacz okrągły. Tak naprawdę nie był on okrągły. I więc tutaj prezentuje się to znacznie lepiej. Oczywiście mamy head-up display, jednak co ciekawe nie jest on na szybie, podobnie jak w Countrymanie. Mamy standardową płytkę. Podobno z uwagi na kąt przedniej szyby bardzo ciężko było osiągnąć, aby wyświetlać informacje bezpośrednio na szybie, ponieważ musielibyśmy mieć mocno przekręconą deskę rozdzielczą, aby ekran, który odbijałby to, by te informacje poprawnie się wyświetlał. Jednak dobrze, możemy uznać, że jest to do przeżycia, choć jak dla mnie jest to po prostu wada. Podoba mi się kierownica, szczególnie ten element materiałowy centralnie. Jest w pewnym sensie ona dwuramienna, z właśnie takim materiałowym elementem, a więc nie jest to klasyczna trzyramienna kierownica. Tunel środkowy to jest wszystko bardzo minimalistyczne, bardzo małe, jednak wciąż praktyczne. Dwa miejsca na napoje, ładowarkę indukcyjną, wielki panel do najważniejszych przełączników, a więc skrzynia biegów, tryb parkingowy, podstawowe skróty, stacyjka oraz tak zwane experience, a więc tryby jazdy w tym samochodzie. Mamy 4 tryby jazdy, przejdziemy do tego oczywiście za chwilkę i na końcu mamy również regulację głośności. Jest podłokietnik, bardzo minimalny. Prezentuje się on wręcz dość zabawnie, jednak jest mały podłokietnik i spełnia on po prostu swoje zadanie. Mamy również oczywiście panoramiczny dach, jeśli mamy takie preferencje, dokupimy taką opcję. Jest tego bardzo dużo w bardzo małym i skromnym opakowaniu. Całościowo prezentuje się to, myślę, naprawdę bardzo dobrze. Nawiązuje to do oryginału, który również miał niesamowicie prostą deskę rozdzielczą, jednak tutaj jest to już Zdigitalizowane, a więc mamy to wszystko cyfrowe, mamy wielki wyświetlacz. Jest to dużo bardziej nowoczesne, jednak wciąż nawiązuje do klasycznego modelu. W tym materiale nie będę siadał w drugim rzędzie siedzeń, choć podobno się tam jestem w stanie zmieścić. Gdy wrócimy do testu Mini Coopera wersji spalinowej już na terenie Polski, to sprawdzimy, jak wygląda drugi rząd siedzeń w tym samochodzie. Dziś jesteśmy podczas testu German Car of the Year. Mam to auto na bardzo krótką chwilę, a więc nie będę przedłużał. Przejedźmy się nowym Mini Cooperem SE, a więc topowym wariancie elektrycznym o mocy 218 koni mechanicznych z napędem na przednie koła. Do tego mamy baterię 54 kWh brutto, co teoretycznie pozwala przejechać nawet 400 km na jednym ładowaniu. Jeśli chodzi o osiągi, czas do setki to 6,7 sekundy, a prędkość maksymalna jest ograniczona elektronicznie do 170 km na godzinę. A więc teraz nie przedłużajmy, niestety nie mamy wciąż warunków do sprawdzenia, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego, więc porozmawiajmy po prostu, jak jeździ się nowym Mini Cooperem elektrycznym. I pomijając już kwestię tego, że jest to samochód elektryczny, wrażenia z jazdy tym samochodem są takie, jakie powinny być w Mini Cooperze. A więc mamy bardzo go-kartowe wrażenia z jazdy. Auto jest niesamowicie zrywne, również układ kierowniczy jest po prostu fantastyczny. Czuję ogromną przyjemność testowania tego samochodu. Mam uśmiech na twarzy, pomimo że mówimy o dość prostym samochodem, o powiedzmy stosunkowo niewielkiej mocy. Jednak jest to maluteńki samochód, który również jak na samochód elektryczny nie waży aż tak dużo. Ma fantastycznie wysunięte koła, podobnie jak poprzednie generacje tego samochodu. Są one wysunięte niemalże na sam początek i sam koniec samochodu. Ogromny rozstaw osi, znaczy proporcjonalnie ogromny rozstaw osi powoduje, że wrażenia z jazdy w zakrętach są naprawdę niesamowite. Za chwilę, mam nadzieję, znajdziemy tu jakąś trasę, aby zaprezentować Wam, jak ten samochód skręca, jak ten samochód wręcz płynie po łukach. Jednak ciekawostka, nie zwróciłem uwagi podczas testu Countrymana, czy coś takiego występuje. Jednak jak widzicie, gdy mamy fabryczną nawigację, to mamy bardzo ładne mini na środku. Prezentuje się to bardzo przyjemnie, taki detal. I to jest auto, które ma niesamowitą dbałość o przeróżne detale. Takie właśnie szczególiki w tym samochodzie są bardzo mocno podkreślane, a więc jakiś element designu tutaj skórzany na desce rozdzielczej. Sama deska prezentuje się bardzo dobrze. Mamy właśnie te przełączniki, które nawiązują do oryginału. Mamy bardzo ładnie zaprojektowane głośniki. Wygląd zewnętrzny tego samochodu, pomijając oczywiście tylne lampy, również jest bardzo pozytywny. To jest auto, które czerpie swoim designem, swoimi wrażeniami z jazdy z oryginału. Jest naprawdę bardzo pozytywnym samochodem. W kwestii zasięgu muszę powiedzieć, że wyniki na poziomie 400 km są oczywiście wykonalne, gdy będziemy bardzo starać się jeździć tym samochodem W pełni zachowując zasady jazdy samochodem elektrycznym, a więc rekuperacja, gdy tylko możemy, nie przyspieszamy bardzo dynamicznie. I w takich warunkach możemy osiągnąć wyniki na poziomie 350-400 km w mieście bez większego problemu. Jednakże, gdy jeździmy tym samochodem, aby czerpać z niego przyjemność, bo jakby nie patrzeć, to jest Cooper, to jest Cooper S w wersji elektrycznej, ale nadal. A więc ja, jeżdżąc tym samochodem, chcę czerpać z niego przyjemność, a więc nie oszczędzam go tak, jak powinienem. Więc jak widzicie, zasięg tego samochodu na 3/4 baterii to zaledwie 176 km, a więc około 200 km na jednym ładowaniu, jednak bawiąc się tym samochodem. Gdy będziemy jeździć bardziej spokojnie, mniej dynamicznie, no to wyniki tak podczas takim cyklu mieszanym na poziomie 250-300 km są do osiągnięcia, a wciąż mówimy o bardzo małym samochodzie, o dość również niewielkiej baterii, więc również czas ładowania nie jest taki zły. Całościowo samochód bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Podoba mi się, jak tym samochodem się jeździ, że nawiązują do klasyka. Czujemy się w tym samochodzie może nie tyle jak w samochodzie spalinowym, jednak mamy bardzo pozytywne wrażenia, podobne jak w odmianach Cooper S czy nawet John Cooper Works w poprzednich generacjach. Nie jeździłem jeszcze wersją spalinową, czekam na możliwość przejażdżki tym samochodem już gdy wrócę do Polski. Zaprezentuję go dla Was bardziej szczegółowo niż dzisiaj, gdy mam ten samochód na zaledwie godzinę podczas jazd jurorskich German Car of the Year. Jednak jeszcze zanim zakończymy ten materiał, zabawa na bocznych drogach. Tutaj mamy lekki łuk. Auto fantastycznie trzyma się drogi, jak widzicie. To jest czysta przyjemność. To, jak ten samochód reaguje, również dohamowanie, zakręt. Czuję, jakby zabuksował kołami w tym momencie. Jest to coś naprawdę bardzo pozytywnego. Gdy włączymy tryb go-kart, również usztywnimy układ kierowniczy i całościowo wrażenia z jazdy tym samochodem są niesamowicie pozytywne. Dziękuję Ci za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze robisz, polubienia tego filmu i czekam na Twoją opinię na temat Mini Coopera, zarówno wersji elektrycznej, jak i wersji spalinowej. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Cześć!